Dobra, zaczynamy. Dzisiaj chciałbym wam pokazać unboxing paczki kart do UEFA Champions League 2014-2015. <clears throat> Chcę otworzyć tą jedną paczkę. Wiem, to nie jest dużo, ani też mało. No ale no, nic mi innego nie przyszło do głowy, by nagrać. Ja chciałem dzisiaj puścić dla was odcinek. Ja sobie mam taką paczuszkę. Myślę, że coś ciekawego będzie. Dobra, otwieram. Czekajcie. Robię cięcie i do was wracam. Dobra, otworzyłem. Tutaj mam takie. Kogo my tu mamy? Mamy tutaj Wacław Sfeczuk. Jakiś, nie rozumiem. Ale dobra. Mamy tutaj Tamate, Arleon, Chediuj, Galatasaray. Mamy Wandel. Z Chelsea taki super. Defensive Rock. Gary Kylie, czy jakoś tam. Nawet fajna karta. Tutaj coś ciekawego. A to jest Julian Run. Nawet fajny. Wow, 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 wow. Logo. Normalne logo Realu Madryt. Nie wiem. Nie no, jestem pod wrażeniem. No, nie włączam grę i gram. <clears throat> O! O, coś musi być niepowtarzalnego. Nie wiem co, muszę zobaczyć. Patrzcie. Nie wiem, co to będzie. Liczę do 3. Gol! Co? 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 Limit Edition. Limit Edition, rozumiecie? Limit Edition. Alexis Sanchez. Arsenal London. Limit Edition. Nie no, wow, wow, wow. Jestem pod wrażeniem. Normalnie. Teraz wam pokażę, z których kart się najbardziej cieszę, a to jest 3. Ta oczywiście króluje. To będzie trzecie miejsce. A drugie miejsce taka karta. Proszę, to jest moje top 3 z tych kart. Nie no, ja normalnie padam.
Sobie jeszcze wybiorę najlepszą kartę. Dobra, tak, to było. No, to byłem ja, Pawlos. No i co? Do zobaczenia. Zachęcam do lajkowania i subowania mojego kanału. Cześć i piona!